No witam. Zapytała mnie pani Ela, jak ja robię sos z ostrych papryczek. I miałam jej odpisywać, ale sobie myślę, no jest troszeczkę tego pisania, chociaż sos robi się bardzo szybko. E, może lepiej będzie, jak nagram taki krótki filmik, e, jak ja robię ten sos i po prostu opowiem. E, ja już ten sos nie mogę zrobić, ponieważ już wszystkie papryczki ostre pozbierałam, to znaczy te, które już się zrobiły czerwone. Zostało tam już niewiele tych zielonych papryczek, więc ja już tego sosu nie będę robić w tym roku. Robiłam go dwa razy. No i, i pomyślałam, że po prostu opowiem, jak ja robię ten sos. No i będzie po prostu szybciej. <laughs> Więc y, ja ten sos z ostrych papryczek y, robię w ten sposób, że biorę ostre papryczki, w zależności ile ich mam, to po prostu robię na oko. Y, Także ja tych papryczek nie ważę, one, one są lekkie raczej, ale po prostu ile mam tych papryczek, tyle biorę. Do tego dodaję dwie czerwone, bo, bo przeważnie robię, żeby ten sos był taki czerwony, więc biorę dwie czerwone słodkie papryki. I tak, słodkie papryki obieram z, z gniazd nasiennych, pokroić byle jak, bo będzie blendowane. Natomiast papryczki chili kroję razem z pestkami. Do tego będziemy jeszcze potrzebować czosnek. Ja tak biorę pięć siedem ząbków czosnku, też pokroić byle jak. Do tego dwie trzy łyżki cukru i sto do stu pięćdziesięciu mililitrów octu winnego lub jabłkowego. To już w zależności, jaki ocet lubimy. Ja y, lubię winny, robię zresztą swój ocet ze swoich winogron, y, może być jabłkowy. Y, no i tak, do garnka wlewam y, ten ocet, no to w zależności jak dużo tego mamy, sto do stu pięćdziesięciu mililitrów y, tego octu. Y, no i go tak jakby zagotowuję i zaraz wrzucam y, wszystkie pokrojone papryczki i czosnek. I to gotuję tak przy odkrytym garnku, garnek, żeby był odkryty i w miarę taki szeroki i, i, i płytki, żeby po prostu to szybko parowało. I tak gotuję to piętnaście minut, dosłownie piętnaście, góra dwadzieścia minut, żeby się to po prostu zagotowało i żeby woda odparowała z tych papryczek. Po tym czasie dodaję cukier.
No i jeszcze tylko tak pogotuję chwileczkę, żeby ten cukier się rozpuścił, także dosłownie chwileczkę. Ściągam z ognia i blenduję. I tutaj można sobie y, sprawdzić, jaki to ma smak. Czy, czy to ma mieć taki smak taki bardziej y, słodko-ostry. No i tyle. I sos jest gotowy. I albo ten sos y, przecieram y, przez sitko, jeżeli chcę, żeby był taki bardzo taki gładziuteńki, taki aksamitny, lub po prostu taki zostawiam i, i do słoiczków i pasteryzuję y, z piętnaście minut, dwadzieścia. I na każdy słoik, ja tutaj mam właśnie taki słoiczek, ten akurat jest y, słoiczek y, przetarty y, przez sito, natomiast drugi mam, który ma y, drobinki, nie był przetarty. No i na każdy taki słoiczek daję y, jedną łyżeczkę y, oleju. Ja przeważnie daję olej słonecznikowy. To tak, żeby się po prostu nie popsuło, żeby być pewnym, że, że będzie, że ładnie się przechowa. No i tyle. I sos gotowy, zapasteryzowany. I to jest taki, można powiedzieć, taka baza, bo ja ten sos używam do przeróżnych rzeczy, do przeróżnych dań. Yy, Można go używać od razu do jedzenia, jako, jako na przykład do grilla, czy do jakichś kiełbasek, czy, czy do czegoś, no, czego tam chcemy. Można go używać też do innych sosów, jako, jako dodatek, żeby po prostu pod, podnieść ostrość danej potrawy. No i można go dodawać do różnych zup. Ja dodaję do, do różnych gulaży mięsnych, do, do, do jakichś sosów szpaghetti, no, no do przeróżnych, do, do czego, do czego mamy ochotę, to gdzie chcemy po prostu podkręcić ostrość danej potrawy, tak delikatnie, bo, bo, no bo w zależności jak dodamy te właśnie te y, słodkie papryki, to on jest troszeczkę mniej y, ostry, a jak zrobimy z samych ostrych, no to on jest już taki y, porządnie ostry, więc później musimy właśnie regulować sobie, ile, ile tego y, dodać do danej potrawy. I tyle. I sos jest gotowy.
Tutaj mam właśnie te obydwa sosy i tutaj mam sos, yy, który był przetarty przez sito. No to on tak sobie wygląda. Natomiast ten drugi sos nie jest przetarty. No to jest taki troszeczkę, ma więcej tych drobinek.
Także Pani Elu, myślę, że wytłumaczyłam, jak robię taki syp-, szybki sos do, do słoiczków. Jak będzie Pani miała jeszcze jakieś pytania, to proszę pisać. Także dzięki, pozdrawiam, pa.